Czcigodni księża i bracia Marianie, kochane siostry i drodzy bracia. Kiedy w grudniu, kończąc rekolekcje adwentowe, ksiądz kustosz Paweł zaproponował mi wygłoszenie tego słowa, przyjąłem tę propozycję z ogromną radością. Muszę jednak przyznać się wam, że mniej więcej od 2 miesięcy, czyli od prawie tak Wielkanocy, nawet trochę wcześniej, przygotowując się do tego słowa, przeżywałem coraz większe rozterki. Jestem księdzem diecezjalnym, który 20 września 2018 roku, czyli w dniu, kiedy to miejsce było ustawione sanktuarium, został przez księdza prowincjała i całą wspólnotę księży Marianów zaproszony i stowarzyszony do tego miejsca, tu przy tym ołtarzu. Zastanawiałem się, co ja mogę powiedzieć jako ksiądz diecezjalny i z każdym tygodniem narastał we mnie niepokój. Aż uświadomiłem sobie jedną rzecz. Gdyby księża Marianie dzisiaj tutaj na Mariankach w Wieczerniku chcieli usłyszeć coś mądrego o swoim założycielu, o jego historii, to poprosiliby któregokolwiek z własnych współbraci. Oni pisali o tym doktoraty, świetnie tłumaczą jego pisma, znają duchowość. Każdy z siedzących tu Marianów jest na pewno lepszym fachowcem ode mnie w tych sprawach. I wtedy oświeciło mnie, że to chyba nie o to chodzi. Nie żebym uczył Marianów o ojcu Stanisławie, tylko żebym stanął przed wami i żebym opowiedział o moim doświadczeniu kapłańskim, zachwytu nad świętym Stanisławem Papczyńskim i nad tym dziedzictwem, które tutaj właśnie na Mariankach teraz celebrujemy i za które dziękujemy Panu Bogu. Więc bardzo was proszę, żebyście przyjęli to moje słowo jako zupełnie prywatne moje doświadczenie ojca Stanisława i tego dziedzictwa. A księży Marianów na początku proszę, że jeśli będę coś mówił nie tak, to mnie później pouczcie prywatnie, ale prywatnie, dobrze? Kochani, chciałbym powiedzieć o trzech rzeczach, które mnie fascynują u ojca Stanisława. Dla mnie są totalnym odkryciem. Te trzy rzeczy to integralna wizja osoby ludzkiej, którą ojciec Stanisław i Zgromadzenie Księży Marianów celebrują do dzisiaj i które niosą i dają Kościołowi. Drugie to niepokalane poczęcie jako prymat Bożego Miłosierdzia. I trzecie to będzie słowo o tym miejscu, o świątyni, wieczerniku i o Mariankach. Bo to są trzy ważne momenty dla mojego serca i mojego doświadczenia. Kochane siostry i drodzy bracia, Gdybyśmy pytali o misję zakonu księży Marianów, to wyraźnie, nawet w kolekcie na uroczystość tutaj w Górze Kalwarii, na uroczystość Stanisława Papczyńskiego, mamy trzy rzeczy wymienione. Niepokalane poczęcie Matki Bożej, kult niepokalanego poczęcia, modlitwa za dusze w cierpiące oraz pomoc księżom diecezjalnym, szczególnie wobec osób zmarginalizowanych, osób gdzieś tam stojących na uboczu życia. To są trzy główne zadania Zgromadzenia Księży Marianów, które zostawił im ojciec Stanisław. I w pewnym momencie, kiedy zastanawiałem się nad tym, jeszcze wcześniej, kilka lat temu, zrozumiałem, że jest to tak naprawdę bardzo integralna i spójna wizja człowieka i jego życia. Maryja niepokalanie poczęta, ale także każda i każdy z nas tu obecnych jest od początku chciany przez Pana Boga i od momentu poczęcia zaproszony do wiecznej radości z Nim. I z tej perspektywy tęsknoty i umiłowania Pana Boga, które jest źródłem naszego istnienia, poczęcia i przeznaczenia do wiecznego życia, nie ma ludzi niepotrzebnych. Nie ma ludzi, którzy są nikim. Nie ma ludzi, którzy nie liczyliby się, żyjąc tu i teraz. Moja mama, kiedy byłem małym chłopcem, mówiła: biedny jest tylko diabeł, bo ma duszę nieśmiertelną i nigdy w raju nie będzie. I o tym wie. I dlatego jest biedny. A każdy z nas, w jakiejkolwiek sytuacji by nie był, żyjąc, jest zaproszony do bycia z Panem Bogiem w nieśmiertelności, w wieczności. I to jest nasze bogactwo. Kochane siostry, drodzy bracia, jak bardzo światu u początku trzeciego tysiąclecia potrzebna jest ta integralna, spójna, przekraczająca tylko tu i teraz wizja człowieka i wizja ludzkiego życia. Jak bardzo nam, szczególnie w momentach trudnych, w momentach doświadczeń, potrzebne jest pełne przekonanie, że jesteśmy zaproszeni do domu Ojca, gdzie mieszkań jest wiele. Jak bardzo dzisiaj żyje się nam trudno, ponieważ wielu spośród nas straciło tę nadprzyrodzoną wizję, nadprzyrodzony cel i celowość naszego życia. Mówimy na lewo i prawo, że wśród ludzi młodych prawie 300%, 350% wzrosła ilość samobójstw, że ludzie nie widzą, po co żyć.
To jest zadanie, które spoczywa na nas. Dać tym ludziom sens życia. Pamiętam taką rozmowę kiedyś, kiedy byłem wykładowcą na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim z młodym człowiekiem, 23-letnim, który przyszedł do mnie i mówi: proszę księdza, ja nie mam problemu z tym, jak żyć. Ja wiem, jak sobie poradzić w życiu. Ja potrafię pójść, dorobić sobie, pójdę sobie w nocy do Tesco, był studentem, dorobię sobie, pójdę do Tesco, rozłożę jakieś tam towary. Ja umiem żyć. Ja mam inny problem. Ja nie wiem po co. Ja się budzę każdego dnia i coraz częściej zastanawiam się, po co ja mam to robić? Po co mam to robić? Gdzie w tym sens? Po co walczyć? Siostry i bracia, to jest problem, który dotyka serc wielu nas tu obecnych. Trudności w wychowaniu dziecka, trudności w relacjach małżeńskich, trudności z własnym zdrowiem. I często mówimy, no ale po co się szarpać? Po co walczyć? Lepiej odpuścić. Masz tylko jedno życie. Przecież masz prawo być szczęśliwy. Masz prawo zrealizować siebie, spełnić siebie. Nie walcz. Brakuje nam tej świadomości nadprzyrodzonego powołania naszego życia. Utraciliśmy ją niejednokrotnie. I to jest to, siostry i bracia, co święty ojciec Stanisław razem ze Zgromadzeniem Księży Marianów nam przypomina. Od momentu poczęcia jesteś kochany, upragniony, chciany, zaproszony. Twoje miejsce, jeśli nie trafisz do nieba, na zawsze pozostanie puste. Na zawsze pozostanie puste. I Pan Bóg, przechadzając się po raju, na zawsze będzie za tobą tęsknił. Jeśli nie pójdziesz tam, nie będziesz walczył, aby pójść tam, gdzie jesteś zaproszony przez miłość Boga, wyrażoną w twoim życiu. Siostry i bracia, drugi moment, jeśli chodzi o ojca Stanisława, o jego teologię, o jego dziedzictwo, to jest niepokalane poczęcie. Ja mam 23 lata kapłaństwa i dosyć trudne na początku, przez kilka lat kapłaństwa początkowych, dosyć trudne było dla mnie zaakceptowanie, nie wiem dlaczego, ale tak było, zaakceptowanie polskiej pobożności maryjnej. Ja byłem tak zwyczajnie mówiąc, byłem trochę zazdrosny o Pana Jezusa, że my bardziej kochamy Matkę Bożą niż samego Syna Bożego, że bardziej lokujemy nasze serca, nasze uczucia, nasze modlitwy, pacierze w niej niż w samym Panu Bogu. To widać bardzo wyraźnie w naszej polskiej duchowości. I dopiero odkrycie ojca Stanisława i odkrycie sposobu, w jaki Marianie podchodzą do tajemnicy niepokalanego poczęcia. Otóż dla mnie było odkryciem, że Marianie akcentują niepokalane poczęcie, a nie niepokalanie poczętą.
Tak patrzą na Maryję, ale z perspektywy dzieła, które dokonał w niej sam Pan Bóg. Sam Pan Bóg. Kochane siostry, drodzy bracia, w tym podejściu ojca Stanisława jest obecne bardzo mocno maryjne nastawienie, nachylenie. Przecież sama Maryja nie zatrzymywała na sobie, tylko wskazywała zawsze na Syna, na Jezusa. Ona sama nie chciała być pierwsza. Zobaczcie, na wielu naszych obrazach Maryja wskazuje swoją prawą rękę na Syna siedzącego na jej kolanach. To On jest najważniejszy, tak? Jego słuchajcie, powie w Kanie. I to jest bardzo mocno wyraźnie widoczne w nauczaniu i w pewnym podejściu księży Marianów i zgromadzenia do pobożności maryjnej. Ona zawsze musi przez Maryję prowadzić do Jezusa. To On musi być najważniejszy, to Bóg musi być najważniejszy. Pamiętam kiedyś z księdzem Piotrem tu siedzącym byliśmy sekretarzami na habilitacji, czy doktoracie o miłosierdziu. Na doktoracie o miłosierdziu Bożym. I właśnie ojciec Stanisław ukazuje niepokalane poczęcie Maryi, które przecież jest niezasłużone przez nią. Przecież ona, Maryja, nic nie miała do powiedzenia, kiedy Bóg decydował się na to, aby poczęła się niepokalanie. Jako przejaw, jako wylanie Bożego miłosierdzia. Siostry i bracia, ponad 300 lat temu tak ukazać prawdę o Matce Bożej, żeby wybrzmiało w tej prawdzie pierwszeństwo Bożej miłości, Bożego działania, Bożego zafascynowania się nią, ale i każdym z nas, Bożego miłosierdzia. To jest to piękno, które my dzisiaj odkrywamy. Kiedy słuchałem tej Ewangelii, czytałem tę Ewangelię wcześniej, to właśnie uświadomiłem sobie, że Jezus mówi, przyjdzie Paraklet i odkryje, i przypomni, nauczy was nowych rzeczy. I to jest właśnie to, co my dzisiaj u progu XXI wieku, obdarowani przez objawienia siostry Faustyny Kowalskiej, prawdę o Bożym Miłosierdziu. My dzisiaj możemy lepiej zrozumieć z tego, co Kościół dzięki Ojcu Stanisławowi ma od ponad 300 lat. To pierwszeństwo Bożego Miłosierdzia. Siostry i bracia, to też ma swoje konsekwencje dla naszej pobożności, dla naszej religijności. My także musimy tak się starać w każdym wymiarze naszego życia religijnego i duchowego, żeby to Bóg był najważniejszy. My tak często, niejednokrotnie dzisiaj skupiamy siebie samych na dziełach Boga, na doświadczeniu Pana Boga, na działaniu Pana Boga, na uzdrowieniach. I dobrze, trzeba to zauważać. Ale żeby to nasze skupienie się na tym, co otrzymujemy, nie było ważniejsze niż dawca, niż ten, który nam daje.
A niestety, niestety mamy takie przejawy, że będziemy skupiali się na jakimś kaznodziei albo na jakimś duszpasterzu, fascynowali się nim, słuchali go, szli za nim i stanie się momentami dla nas, może stać się momentami dla nas ważniejszy niż sam Bóg. Niż sam Bóg. Musimy bardzo pilnować naszego serca, tak jak Maryja, żebyśmy we wszystkim nie przysłaniali Pana Boga. Kochane siostry, drodzy bracia, w liturgii mszy świętej jest taki moment, kiedy ksiądz konsekruje hostię i krew i wtedy pochyla się, wypowiadając słowa Chrystusa. Pamiętam, jak mój wykładowca od liturgiki mówił, pochylasz swoją twarz, abyś nie był najważniejszy, aby On był najważniejszy, aby On teraz górował nad wszystkim. Tak trzeba nam uczyć się od ojca Stanisława, od Maryi Niepokalanie Poczętej. Trzeba uczyć się nam właśnie, żeby On był najważniejszy, Jezus najważniejszy. Siostry i bracia, i trzecia kwestia, którą chcę poruszyć, to święte miejsce, to sanktuarium, wieczernik. 14 lat temu także ksiądz Piotr, bo razem pracowaliśmy na KUL-u, jechał ze mną do Lichenia z Lublina, jechaliśmy na weekend do spowiedzi. Po raz pierwszy tutaj stanąłem na tej ziemi. W ogóle nie wiedziałem, gdzie jest nawet Góra Kalwarii, nie tylko, że wieczernik. Po raz pierwszy, 14 lat temu. Pamiętam, jakie wrażenie zrobił na mnie ten malutki kościółek. Malutki kościółek. Bialutki, mały, taki aż intymny, aż intymny. Siostry i bracia, i chcę wam właśnie teraz o tym kościółku opowiedzieć, o moim takim doświadczeniu, o moim doświadczeniu. Wczoraj poszedłem na nabożeństwo majowe, żeby wziąć w nim udział. Ubrałem albę, kiedy tak usiadłem w ławkę w tym kościółku, kiedy w monstrancji była biała hostia, to poczułem się w tym malutkim kościółku taką częścią tego wszystkiego. Wiecie, siostry i bracia, żeby dobrze przeżyć wieczernik, tę świątynię, tam, gdzie znajduje się ten biały sarkofag, trzeba wpatrzeć się w białą hostię, która zlewa się z kolorem tych ścian, która wchłania i w której jakby zapisuje się wszystko to, co jest obecne w tej świątyni. Dla mnie osobiście to było takie niesamowite doświadczenie. Wszedłem pierwszy raz do tej świątyni, biała płaskorzeźba, Maryja, ojciec Stanisław, pierwsi Marianie, biały sarkofag, białe ściany. Wszystko tak proste, a jednocześnie przez białą konsekrowaną hostię ogarnięte. Wiecie, tak sobie marzę, że po pierwszej komunii, która u mnie w mojej parafii będzie w przyszłym tygodniu, chciałbym przyjechać z dzieciakami w tych białych strojach, żeby usiedli tutaj w środku, we wnętrzu tego wieczernika, żeby doświadczyli bycia częścią tej przestrzeni, częścią tej modlitwy, częścią tego nienazwalnego bycia tu u siebie w tym wieczerniku. Ale jest też, siostry i bracia, coś jeszcze, o czym chciałbym powiedzieć. Otóż, wiecie, ten wieczernik to jest jedna, z tego co wiem przynajmniej, jedna z nielicznych świątyń, jeśli nie jedyna, która została z Nowej Jerozolimy. Malutki, zabytkowy, oczywiście kilka razy poprawiany, bo też tutaj ulegał różnym dewastacjom, ale jedyny, który został z tych czasów Nowej Jerozolimy. A skoro mamy taką świątynię, to nie możemy tutaj zbudować wielkiej, nowej, potężnej, wspaniałej, a nawet nie powinniśmy. Z jeszcze jednego względu. Wczoraj z ojcem Kustoszem, z księdzem Pawłem rozmawialiśmy, że wiecie, siostry i bracia, mam takie doświadczenie, że to, że wiecie, my co roku obchodzimy te uroczystości w maju, a później we wrześniu tutaj na podwórku, to jest takie ze strony ojca Stanisława szkolenie nas w zaufaniu Bożej Opatrzności. Jeszcze wczoraj tu lało. Wszędzie stała woda wczoraj, kiedy przyjechałem po południu. I tak mówiliśmy, będzie pogoda, nie będzie pogody, będziemy mogli się modlić, nie będziemy się mogli modlić. Ale właśnie to jest najprostszy sposób, żeby zrozumieć, czym jest Boża Opatrzność. Tak będzie i tak jest, jak Bóg chce. I tak teraz to przeżywamy. To Jego dar miłości. Na chwilę, siostry i bracia, posłuchajcie, ja przestanę gadać, odpocznijcie trochę ode mnie. Na chwilę posłuchajcie tej przestrzeni, tego śpiewu, tego szumu lasu. To właśnie to jest ta Boża miłość, ten Boży dar, ta Boża opatrzność, której jesteśmy zawierzani. I jeśli mogę o coś prosić księży Marianów, to nie budujcie tu nigdy dużej świątyni. Nie budujcie tu nigdy dużej świątyni. Niech dobry Bóg ma szansę uczyć nas zaufania do siebie. Niech dobry Bóg da nam szansę, żebyśmy lęki swojego serca, usiądziemy, nie usiądziemy, w Jego ręce oddawali. Bo jak nas ojciec Stanisław ma uczyć zaufania do Bożej Opatrzności? Jak nie właśnie tak praktycznie, a nie tylko w teorii. Siostry i bracia, to jest to moje diecezjalne, księżowskie, bardzo proste, wręcz prozaiczne doświadczenie świętego ojca Stanisława, doświadczenie tego miejsca i dziedzictwa. Dzielę się z wami z ogromną taką prostotą tym, co przeżywam, a powiem tak, nie budujcie tej świątyni jeszcze z innego względu. Bo gdyby nie świeże powietrze i nie ten wiaterek, który dmucha, pewnie bym już na początku kazania zemdlał z lęku, który niosłem w sobie, idąc do tego miejsca. Amen.